Mija 19 lat, odkąd Polska weszła do Unii Europejskiej. W jaki sposób fundusze unijne zmieniły polską gospodarkę?
No, można powiedzieć, że właściwie w każdym aspekcie fundusze unijne, czy sam fakt przystąpienia Polski do Unii Europejskiej zmienił polską gospodarkę, bo chyba najważniejsze nawet, można powiedzieć, to nie fundusze, tylko kwestia dostępu do rynków europejskich. To, że polscy przedsiębiorcy zyskali rynek, który jest nieporównanie większy od polskiego rynku wewnętrznego, ale też z drugiej strony oczywiście firmy bogatsze, lepiej rozwinięte zaczęły też mocniej konkurować na rynku polskim. Gospodarka musiała się w tej sytuacji odnaleźć. Same fundusze, fundusze spójności, no to ogromne inwestycje. No był taki moment, trwało to kilka lat, kiedy można powiedzieć, że takie prawdziwe, duże pieniądze na inwestycje infrastrukturalne w Polsce to były prawie wyłącznie środki unijne. No te czasy już się zmieniły, mamy już sporo własnych środków budżetowych, ale nadal te środki unijne są istotne. To również kwestia różnego rodzaju programów społecznych, które pozwalały podnosić kompetencje chociażby polskim pracownikom. Także ten wpływ był ogromny. To, że Polska obecnie szybko nadrabia tą swoją pozycję w stosunku do średniej europejskiej, to, że niedawno te najnowsze dane Eurostatu pokazują, że to jest tuż, tuż do 80% poziomu średniej unijnej, czyli gdzieś na naszym horyzoncie, gdzieś w zasięgu ręki, w takiej możliwej przyszłości pojawiło się 100%, może więcej, przekroczenie tego średniego poziomu, no coś, co można powiedzieć przez całe pokolenia wydawało się abstrakcją, że Polska należała do tych lepiej rozwiniętych, bogatszych państw europejskich, a teraz jest to już możliwe i niewątpliwie to wszystko, co związane jest z akcesją, z członkostwem w Unii Europejskiej, miało na to ogromny wpływ.
Jesteśmy na Pomorzu. W jaki sposób samo Pomorze na tych środkach europejskich zyskało i co się zmieniło tutaj w regionie?
Pomorze to można powiedzieć przede wszystkim jeden wielki hub transportowy, tam gdzie różne środki transportu przede wszystkim zmieniają się, towary są przeładowane w tych relacjach morskich na środki lądowe, lądowych w morskie. Handel morski to nadal ponad 80% światowego handlu i pewnie tak będzie bardzo długo, bo tu przede wszystkim decyduje koszt. Ten środek transportu jest najtańszy. Największym szlakiem handlowym na świecie jest szlak morski z Dalekiego Wschodu przez cieśninę Malakka, Suez do Europy. Także Pomorskie pod tym względem jest szczególnie uprzywilejowane, potencjalnie ma szansę stać się tym miejscem, gdzie łączą się strumienie dóbr, towarów, usług, a żeby tak się stało, no potrzebna jest infrastruktura, żeby to obsłużyć. Stąd bardzo wiele zarówno korytarzy tentowskich, transeuropejskiej sieci transportowej, chociażby i specjalnych związanych z tym funduszy z Connecting Europe Facility, ale też to jest tak powiedzmy zwykłe potocznie fundusze spójnościowe też tu były znacząco wykorzystywane. Ja myślę, że Pomorskie tę szansę bardzo dobrze wykorzystało. Jest, można powiedzieć, krajowym biegunem wzrostu, a teraz w najbliższym czasie dochodzą zupełnie nowe branże, no chociażby energetyka.
I w sytuacji wojny na Ukrainie już przeładunki surowców energetycznych, możliwość uniezależnienia się od tych dostaw z Rosji, to nie byłoby możliwe bez trójmiejskich portów, bez Pomorza, a za chwilę chociażby farmy offshore'owe, czyli również produkcja prądu, energetyka jądrowa, więc do tych tradycyjnych morskich branż, przede wszystkim portowej, transportowej, dochodzi energetyka, dochodzą nowe silniki, więc Pomorze będzie pewnie się jeszcze szybciej rozwijało niż do tej pory.
No, dochodzą też kolejne pieniądze. W perspektywie 21-27 do polskich samorządów ma popłynąć w sumie prawie 9 miliardów złotych. Ile z tego dostanie Pomorze i na co je przeznaczy?
Fundusze europejskie dla Pomorza to jeden z flagowych projektów, można powiedzieć taki wzorcowy projekt regionalny. I tu znów wszystkie obszary wspierane z funduszy europejskich, czyli zarówno te twarde, infrastrukturalne, drogi, koleje, a najbardziej punktowane jest zazwyczaj to, co łączy różne środki transportu, jak również to, co powoduje mniejszą emisyjność, mniejsze zanieczyszczenie środowiska w transporcie, czyli na przykład inwestycje dążące do przeniesienia części masy towarowej z transportu kołowego na szynowy, który jest znacznie bardziej dla środowiska przyjazny i zresztą, nawiasem mówiąc, też dla wielu towarów bardziej efektywny, ekonomiczny, ale również nadal fundusze społeczne, podnoszenia kompetencji polskiego społeczeństwa, aktywizowania kolejnych grup. No, długi czas polska gospodarka rozwijała się w oparciu o, co dużo mówić, tanią siłę roboczą. Ten model się wyczerpuje. Raz, że Polacy coraz więcej zarabiają i chcemy, żeby coraz więcej zarabiali, ale dwa również dlatego, że sytuację demograficzną mamy jaką mamy i ona pewnie w jakiejś tam bliskiej perspektywie się nie zmieni, więc już wcale tak dużo tej siły roboczej nie będzie. Stąd trzeba inwestować w efektywność, w to, żeby ten pracownik przynosił jak największą wartość dodaną, żeby był pracownikiem kompetentnym, żeby był pracownikiem sprawnie poruszającym się w nowoczesnym środowisku, w środowisku cyfryzacji, automatyzacji. Wreszcie, żeby kolejne grupy społeczne, które były średnio lub częściowo tylko aktywne zawodowo, na przykład seniorzy, czy na przykład kobiety, aktywizowały się zawodowo i miały szansę skorzystać z tego wzrostu gospodarczego, wejść na rynek pracy, mówiąc tak kolokwialnie, po prostu bardzo dobrze zarabiać. To się dzieje, to obserwujemy. Niedawno też patrzyłem na statystyki, że współczynnik zatrudnienia w Polsce już jest powyżej średniej europejskiej. I ja myślę, że to bardzo dobrze, jeżeli to są prace takie przynoszące satysfakcję, specjalistyczne, dające dobre zarobki, oby tego było jak najwięcej i w tym też swoją rolę te fundusze europejskie, ta ich część społeczna będzie odgrywała.
Panie ministrze, skoro już pan zahaczył o temat transportu i temat połączeń pomiędzy różnymi środkami transportu, to muszę zapytać, na jakim etapie jesteśmy w tej chwili, jeśli chodzi o Centralny Port Komunikacyjny i kiedy możemy się spodziewać rozpoczęcia konkretnych prac?
To jest oczywiście, bo tak się mnie pytają, kiedy wbicie pierwszej łopaty. To jest pojęcie publicystyczne, natomiast no tak technicznie rzecz biorąc, inżynieryjnie, są różne kategorie, różne rodzaje prac budowlanych i niektóre z nich właściwie już się zaczęły, już trwają. CPK, przypomnę, nabywa w programie dobrowolnych nabyć grunty, zwykłe cywilnoprawne umowy sprzedaży, jeżeli zaoferowana cena odpowiada, właściciel sprzedaje. Całkiem sporo gruntów już zbliżamy się do 700 hektarów tą drogą pozyskaliśmy i tam już toczą się prace przy Porządkowe, wyburzenia, wycinka zarośli, no takie przygotowywanie placu budowy. Latem tego roku, no powiedzmy późnym latem, tak sierpień, może początek września, tu już bym prosił, żeby mnie nie obcinać ręki, jakbym się pomylił o tydzień lub dwa, powinno rozpocząć się być te takie już to przysłowiowe właśnie wbicie łopaty, czyli przygotowawcze prace budowlane, niwelacja terenu, przygotowanie dróg technicznych, zwózka materiałów, początek budowy. Mówiąc krótko, dla samego lotniska to właśnie będzie lato tego roku, późne lato tego roku. Również jesteśmy na finalnym etapie negocjacji z inwestorami. Tu oczywiście jest też ten element negocjacyjny, handlowy, więc tu nie dam takiej konkretnej daty zakończenia, no bo gdybym ją podał, to oczywiście nasza pozycja negocjacyjna by osłabła. Ale widzimy, że już jest bardzo blisko i jest duża szansa, że uda się w najbliższych nawet może tygodniach wypracować już to ostateczne porozumienie z inwestorem strategicznym w część lotniskową. Za chwilę początek też prac przy budowie tunelu kolei dużych prędkości w Łodzi. Tam kończymy rozstrzygać przetarg i stopniowo, stopniowo w najbliższych miesiącach te kolejne projekty inwestycyjne wchodzące w skład całego programu CPK już będą zaczynały ten swój byt w wymiarze takim namacalnym, realnym w terenie. To bardzo cieszy, bo to z kolei każdy, kto pracował przy większej inwestycji, nawet takiej średniej, na przykład wójtowie, samorządowcy, którzy budowali drogę gminną, wodociąg, wiedzą, że jak już te prace budowlane się zaczynają, to już jest właściwie z górki. Ta cała praca związana z przygotowaniem inwestycji często trwa lata, przynajmniej pod jurysdykcją europejską, bo tu w Europie no naprawdę cały szereg przepisów dotyczących ochrony środowiska chociażby i nie tylko wymaga działań, które trwają latami, żeby przygotować inwestycje i kiedy ona rusza, to już właśnie, tak jak mówiłem, można powiedzieć z górki.